Cześć kochani, witam Was serdecznie w ostatnim vlogu w tym roku na moim kanale. Dzisiaj mamy 31 grudnia, Sylwestra i tak jak w tamtym roku postanowiłam, że też nagram Wam vloga z tego dnia. W tym roku Sylwestra spędzamy zresztą jak co roku w domu, więc przyjdzie moja siostra z mężem i mama <clears throat> i sobie tak po prostu posiedzimy. Nic szczególnego. Ja tam, jak Wam mówiłam, imprez jakoś niekoniecznie lubię, takie sale wystawne i już mnie to nie bawi. Kiedyś, tak jak byłam młoda, to bardzo chciałam. Teraz domówki jak najbardziej mi odpowiadają. Więc zapraszam Was na oglądanie, co będzie. Na pewno pokażę Wam, co przygotowuję na Sylwestra. Już sobie wczoraj zrobiłam galaretę taką na słono. Orzechowca. Średnio mi wyszedł, bo zrobiłam z dwóch warstw, taki znalazłam przepis. Jakby były trzy blaty, to byłoby zdecydowanie lepiej. Co jeszcze? Na pewno otworzymy naszą kopułę czasu, którą w tamtym roku tworzyliśmy, gdzie pisaliśmy nasze cele i marzenia na ten rok. Więc otworzymy, przeczytamy, zobaczymy, czy nam się to sprawdziło. I oczywiście napiszemy nowe cele i postanowienia. Ja już sobie rano stworzyłam swoją pierwszy raz w życiu vision board. Bardzo mi to dużo dało z takiego motywacji do działania. Pierwszy raz sobie zrobiłam i myślę, że to nie będzie ostatni, więc zachęcam Was do zapisywania swoich celi, marzeń i manifestacji, żeby Wam się to sprawdziło. Ten rok uważam, że był rokiem naprawdę był dobrym. Nie mogę narzekać, oby przyszły był równie dobry, a jak będzie lepszy, to będę jeszcze szczęśliwsza. Więc cieszę się, że udało mi się wiele celi zrealizować, jak na pewno, które sobie postanowiłam, które jak pisałam w 2024 roku, to wydawało mi się trochę zbyt mało realnymi, a jednak się tam wiele rzeczy udało. Oczywiście kolejnym moim celem i marzeniem są subskrypcje. Na razie walczymy o 1500, w ogóle dziękuję Wam. Tak podskoczyły subskrypcje od ostatniego filmiku, chyba od budżetowania albo od holu, nie do końca wiem. Dziękuję Wam, już mamy 1461, więc zbliżamy się wielkimi krokami do 1500, więc działamy! To jest ten moment, kiedy ty klikasz subskrybuj, a ja się cieszę, że moje subskrypcje rosną. Chwila dla Was. Zrobiłaś to? Jak nie, to jeszcze czekam chwilę.
1500 to jest takie było na koniec roku. Wiem, że się nie uda dzisiaj tego <laughs> zdobyć, ale myślę, że w ciągu kilku dni będzie 1500. Więc jak już uzyskam 1500, no to walczymy dalej. Stawiam sobie kolejne poprzeczki, ale o tym będziemy marzyć później. Więc zapraszam Was na Sylwestra z OlimpVlog i jej rodziną. Ale pierwsze co z przygotowań, to musimy jechać do mojej mamy, bo tam parę rzeczy ona też szykuje, a wiadomo, że później będzie szła na nogach, to będzie jej ciężej, więc jedziemy po to. I jeszcze w Sinsay'u widziałam promocję na jedną sukienkę, którą sobie już upatrzyłam na święta, ale było mi szkoda kasy, a teraz za 50 zł widziałam, że jest, pewnie u nas nie będzie, ale przyjedziemy się zobaczyć. A w ogóle chciałam wam pokazać, zobaczcie moi drodzy, jaką sobie kurtkę kupiłam na promce za 80 zł. Normalnie kosztowała 180 i jest rewelacyjna. W kropie jakby co. Są takie promocje. A w ogóle to przywieźliśmy zimę z gór do nas. Jest troszkę wczoraj padało. No niedużo, ale jest zawsze to coś. Chociaż teraz to już śniegu mogłoby nie być, bo ja tylko na święta lubię śnieg. A wracając do promocji właśnie na kurtki, to ja co roku właśnie kurtki kupuję w okresie tym poświątecznym, bo wtedy one są dużo tańsze i mam po prostu na przyszły rok za połowę ceny, a nie bez przesady dawać 180 zł, gdzie mogłam za 80 kupić i jest też kites. Proszę, już dla mnie zima w tym momencie mogłaby się kończyć. Ja zimę lubię, ale tylko na święta. A w tym roku mieliśmy białe święta, dzięki temu, że byliśmy w Zakopanem, więc wystarczająco, wystarczająco jak dla mnie. Jedziemy szybko, bo ta robota na mnie czeka w domu. <laughs> Muszę parę rzeczy jeszcze przygotować, będę jeszcze robiła sałatkę. Będę robiła właśnie bułeczki rwane. Czy ja coś jeszcze mam do robienia? Aha, jeszcze paluszki takie, paluszki. Kiełbaski w cieście francuskim, więc tego jest naprawdę jeszcze kupę roboty. A do 18 muszę się wyrobić. My już wróciliśmy. Sukienki nie, oczywiście u nas nie było już, więc nie kupiłam. A teraz będę ogarniać, będę też przygotowywać już pomału. Zrobię teraz chyba takie pierożki z ciasta drożdżowego z farszem jak do krokietów, <clears throat> więc będzie barszczyk, wczoraj Nikolka zrobiła, więc też będzie do picia, więc fajnie. Tu mamy całą reklamówkę, jeszcze mama nam dała właśnie rzeczy, które ona tam pokupowała, więc muszę to wypakować i działamy. I biorę się za robienie tych pierożków drożdżowych. Już tutaj ciasto mi chyba urosło. Zobaczmy.
Ciasto drożdżowe zrobiłam standardowo, tak jak każde inne ciasto, więc będzie. I zrobię w tej mojej foremce, co robiłam pierogi, będzie szybciej. I kształt będzie w miarę przypominający. I po prostu wrzucę to, to są takie ala paszteciki, tylko w formie pieroga. O. Ciasto mi zostało wczoraj z krokietów, ciasto. Farsz mi został wczoraj z krokietów, więc po prostu sobie to wykorzystam. Powiem Wam, że z drożdżowego lepiej wychodziło niż z normalnego, już Wam pokazuję. One same powybiegały, ja sobie trochę je jeszcze poprawię. I zobaczcie. I mamy, i chyba jeszcze jedną turę zrobię. Nie wyjdzie dużo tych pierożków. Ale wszystkie robimy po trochu. Będzie dużo rzeczy, więc myślę, że każdy z czegoś skorzysta. Ja nie lubię wyrzucać, więc myślę, że będzie w sam raz. I jeszcze zrobimy taką jedną turę. I będzie. No i wyszło mi dość sporo pierożków, praktycznie cała blacha. Ale że zostało mi jeszcze troszkę farszu, to stwierdziłam, że zrobię takie paszteciki, co by nie marnować. No i też takie małe paszteciki będą, to nawet sobie za chwilę coś zjemy, bo dzisiaj nie mam zamiaru gotować obiadu, no bo wiadomo, ja nie mam na to czasu. Teraz jeszcze te paszteciki posmaruję mleczkiem, no i włożę do piekarnika i upiekę. I tyle. I jedno danie będzie gotowe, później będę robiła bułeczki takie rwane. I co jeszcze dzisiaj muszę zrobić? Muszę jeszcze zrobić sałatkę. Kiełbaski w cieście francuskim. Coś jeszcze? Jeszcze coś tam muszę. Sałatkę na pewno. Pinsę, więc trochę tego jeszcze jest. No ale w międzyczasie też sprzątać, ale mąż mi trochę pomaga, więc on tam ogarnia salon, a ja teraz się biorę za gotowanie. Mój orzechowiec pierwszy w życiu. Powiem Wam, że wczoraj to jak robiłam orzechowca, to się trochę załamałam, bo ja zrobiłam z dwóch spodów, nie z trzech, jak jest zazwyczaj. Znalazłam przepis na dwa, mówię, nie mam dużo czasu, więc zrobię na dwóch, ale on wyszedł taki płaski, co myślę, no to pięknie, to będzie dziadostwo. Ale jak poleżał w lodówce, to wygląda całkiem spoko i powiem Wam, że w smaku jest genialny. Przypomina orzechowca, więc to jest najważniejsze. Nawet moje dzieci jedzą, więc myślę, że Spoko, tylko następnym razem będę robiła po prostu z 3 warstw, bo jednak będzie wyższy i będzie bardziej efektowny, ale ogólnie w smaku jest naprawdę genialny, więc jestem z siebie dumna. Pierożki mi się pieką, chałupa względnie ogarnięta. Jak mi się zrobią te pierożki, to przygotuję sobie bułeczki. A jak zrobię bułeczki, to co? Jak zrobię bułeczki, to już pokroję sałatkę. No i w sumie tyle. Muszę się jeszcze wykąpać, wyszykować, wiadomo, ogarnąć chałupę całkiem. Ale dużo rzeczy sobie przygotowałam wczoraj. Jeszcze muszę zrobić stripsy, ale sobie już je też tu w lodówce podszykowałam. Więc gites. Tu mam krokiety. Muszę je tylko opanierować. I będą. Galaretka też wyszła genialna, więc spoko. Myślę, że będzie smacznie. Kochani, przyszedł moment, kiedy otwieramy naszą kapsułę celi i marzeń, <laughs> którą sobie przygotowaliśmy w tamtym roku. Zobaczcie. Ja się już wzruszyłam. Nie wiem jeszcze, co tam jest, co kto napisał. Myślę, że tutaj dojdziemy po prostu po piśmie. To chyba będzie tatuś. O Jezu, jakąś rozpisał.
No, on <laughs> rozpisał.
To tata? Tata. <laughs> Moje. A z gumką? Ktoś pamięta, kto miał z gumką?
Ja chyba miałam.
I Nikosia. Przeczytamy sobie teraz swoje marzenia. Powiem Wam, że mi się udało. Ja miałam, znaczy no nie wszystko. Pojechać na Cypr, zacząć się zdrowiej odżywiać i zacząć dbać o siebie. Mniej się zamartwiać, rozwijać się, celebrować chwilę z rodziną. Moi drodzy, na Cyprze byliśmy. Zdrowie się odżywiałam, z tym było trochę kiepsko. Ale to jest do poprawy, do poprawy. Mniej się zamartwiać, mam wrażenie, że w tym roku faktycznie mniej się zamartwiałam i ten cel mi się udało gdzieś tam uzyskać. Rozwijać się, rozwijałam się pod kątem YouTube'a na przykład. Udawało mi się rozwinąć kanał tak, jak sobie o tym marzyłam. W tamtym roku, dokładnie w Sylwestra, postanowiłam, że ten kanał musi mieć 1000 subskrypcji. Chcę na nim zacząć zarabiać i że będę dodawała częściej vlogi. Udało się, moi drodzy, jestem wzruszona. Ja czytam to i mi się płakać chce, że faktycznie to mi się udało. I celebrować chwilę z rodziną, myślę, że też nam się to udało. Klaudunia, chcesz powiedzieć o swoich? To mów.
Ja mam tak, ja mam konik prawdziwy, to nie.
<laughs> Ale masz dużo hobby horse'ów. <laughs>
Mam czaprek.
Masz czapreka? Nie?
Mam czaprek.
O.
Koszulkę <laughs> Alex Ać to też mam.
I chyba, no i tyle.
No to w sumie tylko konik ci się nie udał. No to wszystko przed tobą.
Ale konik będę co rok pisać.
Mhm. Aż w końcu się uda. Nikosia tylko powie, tak nie będziemy jej nagrywać, bo jest przed stylizacją sylwestrową. Czy cele ci się udały? Mogę przeczytać, czy nie? Wszystkie ci się udały?
A ja mogę zobaczyć?
Nie.
A pokażesz nam później?
A ja chcę zobaczyć.
Ej, no.
Moje możesz przeczytać. Masz lepszy głos.
Mój mąż. O Jezu, on się w tamtym roku rozpisał. Żeby ułożyło się nam finansowo. Ty mów tylko tak, czy nie?
Tak.
Tak. Żebyśmy byli zdrowi i szczęśliwi.
Tak.
Żeby nie było niepotrzebnych kłótni. Dobrze napisać kłótni? <laughs>
Chcesz się kłócić?
No, z tym było różnie, bo pod koniec roku się zaczęliśmy niepotrzebnie kłócić, ale dobra.
O. Do wczoraj.
<laughs> Żeby autko się nie psuło.
O.
O.
<laughs> Z tym to różnie bywało. <laughs> Żeby dzieci były zadowolone z naszych wyborów wakacyjnych i aby ładnie spełniały swoje pasje. Byłyście zadowolone z naszych <laughs> wakacji?
Tak.
Więc myślę, że dużo nam się spełniło. Super. No, kochani, to jest ten moment. Ja w ogóle dla mnie to jest niewiarygodne, przecież my dopiero to pisaliśmy. To był dopiero Sylwester w piżamach, siedzieliśmy. Naprawdę. Jestem wzruszona, że powiem Wam, że ta kopuła mnie na początku roku mega <laughs> korciła, żeby to zobaczyć. Ale się powstrzymałam, schowałam ją głęboko w szafie i to będzie taka nasza mała tradycja, że po prostu w Sylwestra będziemy sobie pisać swoje cele i marzenia na nadchodzący rok. Więc co? Kartki są.
Daj.
I każdy pisze następne postanowienia noworoczne. I otwieramy je w Sylwestra 2026.
A ja nie wiem, co ja.
Widzicie, on już nie wie, co chce, wszystko spełniło mu się. Pierożki już upieczone, zobaczcie, jak one fajnie wyglądają. Takie fajne na raz, ja to później oczywiście jeszcze odgrzeję, bo no takie zimne to nie koniecznie. Więc to jest, myślę, że fajne takie do barszczyku właśnie, jako przekąska. Ładnie się prezentują, są zgrabniutkie, więc myślę, że gościom zasmakuje. A teraz idę robić bułeczki rwane z masłem czosnkowym. To też zawsze schodzi, takie ala pizzowe, więc myślę, że to też pójdzie ekspresowo. Do bułeczek rwanych najpierw przygotowałam sobie masełko czosnkowe, masło, czosnek, troszeczkę soli i pietruszka, bo tym będę smarować. No i rozwałkuję sobie ciasto, do każdego kawałka włożę mozzarellę i będę robiła takie malutkie bułeczki.
No i wkładam kosteczkę mozzarelli i formuję bułeczki. I sobie wkładać będę do blaszki. Jedno koło drugiego i będzie. Mogłam chyba robić większe bułeczki, ale one jeszcze urosną. I tak prezentują się bułeczki. One jeszcze urosną, więc spokojnie będą na całą blachę. Posmaruję jeszcze mleczkiem i włożę je do piekarnika, ale to już tak troszkę przed samym Sylwestra, żeby były mięciutkie, cieplutkie i na świeżutko. Teraz podszykuję sobie kolejne danie, frankfurterki zawijane w ciasto francuskie. Ja robiłam to na Halloween i powiem Wam, że to było naprawdę bardzo smaczne, mi przynajmniej smakowało, więc teraz też zrobię. Frankfurterkę przekrajamy na pół i zawijamy w ciasto francuskie. Mega proste danie, szybko schodzi i gwarantuję Wam, że jest genialne. Proszę, gotowe. I tak robię z kolejnymi. Mój mąż raczej tego nie zje, bo on nie przepada za ciastem francuskim, ale myślę, że inni goście chętnie zjedzą. I tak to się prezentuje. Też to będę piekła już przed samym Sylwestrem. Powiem Wam, że nie zrobiłam tego dużo, po prostu każdy sobie będzie kosztował to, co będzie chciał, bo tego jedzenia będzie oczywiście jak zwykle u mnie za dużo, więc robię wszystkiego po prostu po troszkę, żeby też nie zmarnować za dużo jedzenia. A dziewczynom w międzyczasie zrobiłam pizzę, bo nie mam dzisiaj obiadu, a one już są mega głodne. Zostało mi odrobinę ciasta francuskiego, żal było wyrzucić, miałam jeszcze końcówkę masła pistacjowego, więc sobie zrobiłam takie szybkie croissanty pistacjowe. Zaraz je wrzucę do piekarnika i upiekę i dziewczynki sobie zjedzą. Update co u nas. Ja już się wykąpałam, włosy wysuszyłam, puder sobie już nałożyłam, jeszcze muszę dokończyć make-up. Krokiety się już smażą, w tym czasie właśnie sobie jem jednego i popijam przepysznym barszczem Nikoli. Zobaczcie, jaki kolor.
W zasadzie zostało mi zrobić nuggetsy, mąż zrobił sałatkę, powyciągać wszystko na stół i czekać na gości, więc całkiem dobry czas. Jeszcze mamy 2 godzinki, 2,5, więc myślę, że to ogarniemy. Ja sobie jem i biorę się dalej za robotę. I ja, kochani, już jestem wyszykowana. Dzisiaj ubrałam taką typowo sylwestrową kreację. Make-up zrobiony, włosy też, lekko pokręciłam, ale już mi się wyprostowały. Zostało nam chyba jakieś 30 minut do 40, aż goście przyjdą. Stół mam już praktycznie gotowy, zobaczcie. Tutaj mamy przygotowane, tu zrobiłam moje paszteciki w formie pierożków, sos czosnkowy, oczywiście jakieś przekąski, mój piękny orzechowiec. Tu mamy barszczyk do picia, tu będą nuggetsy, ale jeszcze je muszę podgrzać. Taka deska ze śledzikiem, z moimi kiełbaskami, ogóreczkami, kabanosikami. I jeszcze będą krokiety, rwane bułeczki. Moja siostra też coś przyniesie. Krokiety, rwane bułeczki. I coś jeszcze? A, i pinsa się właśnie już piecze. Więc, a, i sałatka jeszcze, więc trochę tego będzie. Oczywiście za dużo, jak to zwykle. Więc zobaczymy. My za niedługo zaczynamy imprezę. Wam, kochani, chciałam życzyć cudownego nadchodzącego nowego roku. Dużo, dużo zdrówka, pomyślności, spełnienia najskrytszych marzeń, bo pamiętajcie, że każdy dzień prowadzi was, to jest krok do waszego celu. Więc spełniajcie swoje marzenia, tak jak ja spełniam swoje marzenia, prowadząc tego YouTube'a. Gdyby nie te 3 lata temu nie założyłabym tego kanału, to nie byłabym w tym miejscu, w jakim jestem. Myślę, że jestem dopiero na początku swojej drogi, ale wierzę w to, że ten kanał po prostu będzie rósł w siłę. Już jesteśmy naprawdę bardzo blisko 1500 subskrypcji. Dzisiaj jeszcze dodałam takiego shortsa, w którym <laughs> prosiłam o suby i naprawdę dużo tych subskrypcji przyszło, więc myślę jutro, pojutrze już te 1500 będzie. Może nie do końca roku, ale z początkiem nowego. Pamiętam, że w tamtym roku też nie miałam 1000 subskrypcji, tylko 998 miałam w Sylwestra chyba, albo 999 i ten jeden sub wchodził, wychodził, <laughs> aż w końcu zostało to i rośnie ta liczba, rośnie, więc wam również życzę wszystkiego, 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 co najlepsze. Mam nadzieję, że w przyszłym roku również będziecie ze mną, będziecie oglądać nasze perypetie życiowe, co się u nas dzieje, więc wszystkiego dobrego. A jak uda mi się jeszcze coś nagrać w trakcie imprezki, to oczywiście też będą urywki.
Weź w górę szkło i wykrzycz to, niech żyje nowy rok. Dzisiaj liczy się tylko to, robimy wielki krok. Wszystko, co nie wyszło, wyrzuć to w bok. Spal ten gniew, nowe marzenia, nowe plany, płynie w nas młoda krew. Tyle jest jeszcze do spełnienia, cały świat do zobaczenia. Zanim ruszymy w trasę, dzisiaj czas na wspomnienia. Zanim ruszymy w trasę, dzisiaj czas na wspomnienia.
Dzięki za każdy dzień, nawet ten, gdy pod górkę szło. Dzięki za moich ludzi, co ze mną przetrwali zło. Udało się wyjść na prostą, złapać ten wiatr w żagle. To, co było niemożliwe, stało się faktem nagle. Dziękuję za te wszystkie, za tyle zbitych pion, za to, że w tym chaosie wciąż słyszę ten czysty ton. Stary rok nas hartował, dał lekcje i dał siłę. Wrzucam w ogień porażki, o nich już dawno nawet nie śniłem. Czas zwiedzić świat, czas na kolejne wakacje. Paszport pełen pieczątek, odrzucam wszelkie racje. Bilety w jedną stronę, tam gdzie słońce nie gaśnie. Ale zanim tam dotrę, bawimy się tu właśnie. Mamy te plany ambitne, jakby nie było sufitu. Od rana do wieczora, od zmierzchu aż do świtu. Zmieniamy reguły gry, piszemy własne prawo. Nowy rok patrzy na nas, bijcie nam brawo. Wszystkie błędy zapomnij, wszystkie kłótnie wymasz to. Dzisiaj jesteśmy jednością, odliczaj ze mną. 3, 2, 1, rozko! Weź w górę szkło i wykrzycz to, niech żyje nowy rok. Dzisiaj liczy się tylko to, robimy wielki krok. Wszystko co nie wyszło, wyrzuć to w bok. Spal ten gniew, nowe marzenia, nowe plany. Płynie w nas młoda krew. Tyle jest jeszcze do spełnienia, cały świat do zobaczenia. Zanim ruszymy w trasę, dzisiaj czas na wspomnienia. Wyrzuć wszystko, bo dzisiaj mamy nowy rok. Chcemy śpiewać, wciąż najebany cały głos. Niech żyje nowy rok. Tylko dobre sny, tylko grube sny. Podciągnij ten łyk za nas. Weź w górę szkło i wykrzycz to, niech żyje nowy rok. Dzisiaj liczy się tylko to, robimy wielki krok.